Witam. Dziś na podnośniku Renault Megane 2 Creative Technology. Jasne. Diagnoza prosta. Uszkodzony czujnik ABS-u. Koło lewe tylnie. No tak. Ile to będzie kosztowało? No będzie kosztowało. No ile kurwa będzie kosztowało? No ile to może kosztować? No już kurwa, czujnik tam ze 100, 120 zł. Niech tam se krzyknie mechanior, kurwa tam <laughs> 100 zł za robotę. Chuj tam 220 zł tam powiedzmy, nie? No jasne, tak. Tylko tak. To jest to. Tu mamy tylnią belkę. Czujnik. Gdzie jesteś? Czujnik ABS-u. Odpad wisi sobie, tak o dynda sobie. O, tak dynda, dynda. No bo on powinien być tu. Tu powinien być. Kurwa nie widać. Skuprze się. Tu taka blaszka powinna być. No tylko tej blaszki tu kurwa tutaj. No nie ma tej blaszki. No, zżarło tą blaszkę. No i teraz co to teraz? O, no jeszcze się Co teraz zrobić? Blaszka, no mówię, kurwa hurtownia. Nie ma w hurtowni. Serwis. Renault. Podaję numer WIN, nie ma. Nie ma, mówi tam. Kup se pan nową belkę za 6000 złotych. No to zajebiście, nie? Samochód warty, ja nie wiem, 2-3 tysiące, belkę za 6000, no. Taka blaszka powinna być. Tutaj wpina się ten czujnik. Wiem, taka blaszka. Tutaj drugi rodzaj był. O, tutaj mam drugi rodzaj. O, tutaj. Albo taka, bo są dwie średnice, nie? Blaszki nie dokupisz. Nie dokupisz blaszki. I teraz ile to będzie kosztowało? Na szczęście tą blaszkę to znalazłem na szrocie, gdzie gościu kuma wajchę, o co chodzi. Renówki same rozbiera właśnie, znaczy w większości renówki rozbiera. I mówi stówka blaszka. Weź taką i taką, która będzie pasować, załóż. Ale nie, klient, ile to będzie kosztowało? No ile to będzie kosztowało? No nie wiadomo ile. Kurwa. Także Renault. Piękna sprawa. Wymiana czujnika ABS. No ile taka wymiana? Ile to będzie kosztowało? No właśnie. Pozdrawiam.